Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale.
No.
Ja jestem Sheila i dawno nie było odcinków, wiem, z głosem, bo nie miałam czasu ich nagrać. I dzisiaj jestem z Klaudią z- na moim Romualdem. Hej!
Witam.
No właśnie.
Witam.
I dzisiaj sobie ogarniemy tą aktualizację z tym wyścigiem. I na początku chciałabym przeprosić za mój głos, ale chyba się trochę przeziębiłam i jest mały problem. I tak. Najpierw lecimy zobaczyć tą aktualizację, a potem jeszcze sobie dokupimy te dwa luzytany, które są tam w stajni Jorvik, bo są po prostu śliczne. Yy, dobra, ch- chodź Klaudia do podwózki i jedziemy do Mordalanda. O, a ty mi biegniesz w miejscu. Dobra. I czytamy. Interesujesz się skokami przez przeszkody? No to masz szczęście. Razem z Meteorem bierzemy udział w jorwickich zawodach skoków przez przeszkody tak często, jak to tylko możliwe. To świetny sposób na zyskanie pewności siebie i podniesienie umiejętności jeździeckich. Jeśli chcesz spróbować swoich sił w skokach przez przeszkody, mamy tor zgodny z wymogami tej dyscypliny. Choć nikt nie będzie cię sędziował, poczujesz, jak to jest rywalizować w profesjonalnym obiekcie. Baw się dobrze na tym torze. Dzięki niemu skoki przez przeszkody staną się twoją nową pasją. No nie wiem, zobaczymy. Dobra. Yy... Ale tego dużo. Tylko znowu ten wyścig jest na chwilę tak naprawdę. O Jezus Maria. To ja to muszę tu jakieś dzikie zakręty robić. Co to jest w ogóle?
No. Ty myślisz, oni tu nie ułatwiają.
Au.
W ścianę wpadło.
No, no bardzo. Kurde, <laughs> nie umiem skakać na tym koniu.
Bo to grube.
To nie jest mój, nie wiem, koń skokowy. Nie mam nawet chyba konia skokowego. A nie, Kluska jest koniem skokowym.
No. Kluska to i do ujeżdżenia, do skoku, do westernu, wszystko.
Do wszystkiego.
No, a jak?
No nie! Pff, Jezus Maria.
O, strąciłam.
Źle skoczyłam.
No trudno.
Dobra. E, hops. Hops.
O, dobra.
Mogliby robić ciekawsze aktualizacje. W sensie, ostatnio była spoko nawet z tymi zadaniami z Mają, jeszcze ich nawet nie skończyłam.
Jezu.
Ale super.
Ale nie, bo teraz za niedługo mają dojść te konie smoki przecież.
No tak.
Dochodzą. No i jeszcze odnawiają halę.
No właśnie, jak ja widziałam Halę na tym spoilerze, w sensie na zdjęciu, to mi się tak nie podoba. Ja mam nadzieję, że tak tego nie będzie.
No zobaczy się, no poczekamy na spoilery.
Ja już się tego boję, naprawdę.
A ja na to czekam, ja chcę zobaczyć.
Ja też chcę zobaczyć, ale z tego, co widziałam na tym zdjęciu, które jest na, na Star Stable, StarStable Online na Instagramie.
No.
Och, to nie wygląda za dobrze. To jest takie odstawające od rzeczywistości, naprawdę.
No jak?
No ale dobra, to wracamy się tam, gdzie byliśmy i idziemy kupić Luzytana.
Ty mi powiedz, jak tam dojechać, bo ja głupieję.
Luzytany.
Ja zawsze jadę do Jarlaheim i tak.
Do Jarlaheim. No pole słonecznikowych pól, znaczy farma.
Co? A fa- Dobra.
No farmę słonecznikowych kul. Pól, Boże.
Już jestem w połowie dwudziestego pierwszego levelu, a ja nadal nie ogarniam podwózek.
Gadać nie umiem. Jezu. To ja mam dwudziesty i może jedną ósmą. Chciałabym mieć dwudziesty pierwszy, ale mi się nie chce robić zadań ostatnio.
No właśnie.
Znaczy reputacji.
A ja robię codziennie reputację.
No a ja właśnie ostatnio mniej.
No bo zaraziłaś mnie reputacją.
No wiem. Ja teraz się zastanawiam, jaką reputację robić. W sensie robię tą reputację z Mają i nie wiem, jaką inną reputację robić.
Które?
No i jeszcze robię kończę w Farach, bo mi w Farach zostało naprawdę mega mało.
To ja mam wszędzie reputację. Mam tego.
No to ja biorę te dwa, bo są śliczne. A ten ma takie kropki. Patrz, on jest brudny tak jak nasz Anglik.
No. No.
<laughs> Dobra, bierę.
A ja mam tylko całego białego.
I jakby go nazwać? Jest tutaj coś takiego jak Dirt? To nazwę go Dirt.
Nie.
Dajcie mi Dirt. Nie ma Dirt. Jest Dizzy. Co to znaczy Dizzy?
Nie wiem.
Jest Dust. Ale ja chciałam Dirt. A jak jest brudne jakoś inaczej, nie wiem.
Skąd?
Um, kurczę, jakieś, jakieś imię, które do niego pasuje. Hmm, a jak jest kropka? Peyrot albo Dot. Ale nie ma Dot. A Peyrot tym bardziej nie będzie. No, nie ma <laughs> Peyrot. Um, mogę nazwać ośmiornica. Może być ośmiornica?
Dobra.
To będzie ośmiornica.
Może być.
Octopus. Ok oktopus. Kurde, pamiętam, jak się tego słowa na angielskim uczyłam. To były czasy młodości.
Mhm.
E, no, szybciej.
Ty się chociaż czegoś uczysz.
Dobra. Mam. Mam, mam, mam. I ten, ten jest śliczny.
Nie pamiętam.
Jakby go nazwać? Nazwałabym go Dip.
A ja nie wiem.
Jak taki sos. Albo nie wiem. Sos słodko-kwaśny?
Albo nie.
Nie lubię sosu słodko-kwaśnego.
Jak tak można?
No ja lubię ten. Nie lubię śmietanowy.
A nie znam cię od dzisiaj.
O, jest Dip.
Desert, Dew, Day, Deep. Deep i Deep. Kurde. Darkness, Daisy. Nie, Darkness to na kogoś innego zachowam. Dobra, to będzie Deep, będzie sos.
<laughs>
Mamy koniki.
Jak ty te konie nazywasz?
No, Deep i kurde, jak się tamten nazywał? Już <laughs> zapomniałam.
Nie no, ubóstwiam.
A ja nie pamiętam, serio.
Czekaj, idę zobaczyć, jakie to są... A nie, tu już wykupiłam się z tych rzeczy.
O właśnie, ja chciałam kupić te rzeczy. Tylko że one są kurde drogie i wydam moje starcoinsy. Ale są ładne.
Y, ja tutaj wydałam dwa tysiące, więc wiesz.
Ojej, dwa tysiące.
No.
Tylko szkoda, że ten sprzęt nie zostanie na długo.
Ale mam trzy tysiące starcoinsów. Patrz, jaka jestem bogata.
No to ja mam dziewięć.
A cicho siedź, ja mam zawsze mało.
No ja ostatnio miałam dwa dwieście, więc wiesz. Ale nie podoba mi się to za bardzo w sumie, jak tak na to patrzę. Ja, ja muszę sobie, ja muszę sobie powiększyć.
Ja siodło kupiłam. Siodło, zobacz, bo ja mam siodło. Jedno stamtąd.
Pokaż.
Na sobie.
No widzę, dobra. Ja chcę sobie popatrzeć tak z bliska bardziej. No to na przykład mi się w ogóle nie podoba. W sensie może być tak w ostateczności, ale tak nie za bardzo. Mm, ten sprzęt jest ładny. Wziąłem ten kapelusz. W sumie to te kapelusze bym w ogóle dwa wzięła. To dobra, to kapelusze wezmę na pewno. Bo kapelusze są ładne. Uwielbiam kapelusze w każdej postaci. Na żywo i w grach. Te kokardki też są śliczne, to wezmę je.
Mm.
Nawet mnie na nie, na, na nie stać, ale tylko na dwie.
Wow.
Ale dobra, to tylko te czarne, bo zielonych to tylko do quartera bym użyła i tak mam chyba dla niego już kokardki. E, buty też mi się nie podobają.
Mm.
Owijek nie widzę w tym momencie. O dobra, może być tak.
Ja wiem, czemu ty masz tak dużo starcoinsów, bo ty wiesz, co masz, czego nie masz i po co ci się to przyda. Za to ja lecę po kolei.
<laughs> No to nie, no to ja właśnie staram się wiedzieć, co mam, a czego nie. Dobra.
Nie, no to ja lecę po kolei, tak?
To siodło też wezmę jednak. A to złote jest takie se, to tego nie wezmę. Dobra. I teraz muszę wrócić do mojego poprzedniego stanu. O, dobra, tak jest. Chyba dobrze. Gdzie ty jesteś? Zgubiłam cię chyba.
A, czekaj, no nie, no bo jestem w sklepie.
Aha, dobra.
Kurde. I kupiłam kapelutki. Widzisz, jakie piękne?
No, piękne.
Ale póki co i tak ubiorę ten, bo ten mi bardziej pasuje do mojego zrobionego na szybko brzydkiego kompletu. Muszę go sobie kiedyś poprawić i buty inne założyć, bo wzięłam jakieś z szafy randomowe. Ale w sumie to nie jest też tak źle,
Nie no, nie ma, nie ma tragedii.
jak tak na to patrzę. No i co?
No.
Yy, z aktualizacji to chyba tyle. Tutaj nic ciekawego już nie ma raczej.
Tak?
Bo co miałby być, to tylko wyścig jakiś. Jeszcze kupiłam tylko konie i jakiś sprzęt. Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Prawdopodobnie będzie to kolejna aktualizacja, bo nie będę miała czasu, żeby nagrać inny. I za tydzień co ma być?
No. Nie wiem.
Nie, to nie będą jeszcze konie. To będzie coś innego, tylko nie pamiętam co. Dobra, w każdym razie y, wkleję napis tego, co będzie i e, no, no, adios, adios.
Eee, No to pa, no.
Pa.